Hej, cześć, siemanko, z tej strony Bloody T V, a dzisiaj witam was w Fortnite i lecimy. pięć łapek w górę, kolejny odcinek z Fortnite lub z innej gry, piszcie w komentarzach. Dziękuję wam za suby, sub, obok dzwonek i teraz w ogóle tytuł tego odcinka, czyli przelogowało mnie na inne konto. Dokładnie, jestem na innym koncie, w ogóle patrzcie się na nick, e, e, w ogóle nie wiem, jaki to jest nick, ale no widzicie sami. Miałem kogutek A U A U, a widzicie, co jest, no. Zalogowałem się na swój, na swój Gmail, na swoje hasło, więc nie wiem, o co chodzi w ogóle. Ameryka Południowa Wschodnia. Znajomych miałem, nie mam nic, po prostu. No ja nie wiem, kurde, w ogóle dziwny jakiś nick. Po prostu całkiem inne konto, więc jeśli wiecie, wiecie o co chodzi, no to piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem. Dobra, zagrajmy sobie solo. Zagrajmy sobie. A co? Na początek solo, na rozpoczęcie tej serii. Lecimy z kurde solo. Solo. Sorki. Okej. Fortnite'a nie jestem za dobry, więc... Yy, no więc nie krytykujcie w komentarzach. Możecie coś powiedzieć, jak grać i w ogóle. Chętnie poczytam. Ogólnie jak, jak mi się gra Fort-, Fortnite'a, mi się gra nawet spoko. Bym powiedział, że dobrze. Trzeba się tego, wiadomo, trzeba się tego wszystkiego nauczyć. No i później będzie się grało lepiej, nie? I nie mam Minecrafta, no bo nie udało mi się pobrać, bo mam iOS-a, nie Androida. A zawsze pobierałem Minecrafta Pocket Edition na Android Polska i kolega mi dał znać właśnie, że nie da się tak, nie da się tego zrobić, bo to jest w końcu Android Polska, nie iOS. No i musiałbym kupić tego Minecrafta, co bodajże za dwadzieścia pięć złotych. Okej, jesteśmy w gierce. Gierka mi w ogóle nie laguje, co jest naprawdę spoko. Okej. Ja ogólnie nie mam, że nie mam przycisku, znaczy mam tutaj po lewej stronie, ale wybrałem sobie stero-, sterowanie, że tam gdzie wcisnę, to po prostu tak jakby strzela, nie? Okej, tutaj akurat coś mi zlagowało. Okej. Okej, pierwszy raz mi w ogóle laguje X D. Aha, brak amu-, amunicji, no to fajnie.
Dobra. Lecimy już sobie w busiku. W ogóle mamy chyba dziesiąty sezon, tak? Dajcie w kom- y, znać w komentarzach, chyba mamy dziesiąty, nie wiem. Podejrzej mamy. Okej, lecimy. Spróbujmy wlecieć to w tą bańkę. Nie wiem, czy tam damy radę. No ale spróbujemy. Jeśli chcecie jakąś serię z Fortnite'a, dajcie znać w komentarzu oczywiście. Wow. Ale dziwnie, mam to jest skin, czy co? Ale dziwne. Ale fajne w sumie. Wychodzimy. I wchodzimy. Dobra, mm, chodźmy po itemki. Aha, tutaj się nie da nic zniszczyć? No chyba tak, dobra. Wychodzimy stąd. Okej. Tego też się chyba nie da zniszczyć. Dobra, idziemy, kurde. Jak się skała nie zniszczy, to coś jest, kurde, z Fortnite'em albo z internetem po prostu. No dobra, jest git. Szukajmy itemków, bo nie mamy ani jednej broni na razie, mamy sam kill off. Dobra. Tu jest jakiś znak. Zakaz pływania, ja sobie wejdę do wody i, i tak się chyba nie da pływać, nie? No nie da się. Dobra, idziemy sobie, biegniemy w sumie. Buduję się prosto. Cyk, dobra, nie będę budował. Dobra, mamy top pięćdziesiąt osiem. Kurde, nie mamy itemków dalej. Jest słabo w sumie. Okej, macy też są potrzebne. To jest domek, to chyba tam będą.
Dobra. Jeśli chcecie zagrać ze mną Fortnite'a, no to ja jeszcze ogarnę te konto, bo zmienię nick na pewno. Nie wiem, czy da zmienić nick, ale spróbuję przynajmniej. Okej, więc tu będzie tak. I tak. Dobra. Ja dopiero obczajam tą gierkę, więc... Okej, do góry. O nie. Jak się tam... Aha, dobra. Spróbujemy sobie zrobić... Yy... Nie, tak? Tak chyba się nie da. O, da się. Dobra. I tak. Tak. O, jestem prosem. <laughs> Dobra. Mamy tu ziomka. Teraz jak stąd zejść? <laughs> Okej, no to schodzimy sobie. A, gdzie jest strefa? Właśnie, strefa jest tam. Okej. Zlogowało mnie na chwilkę. Aha, idę w stronę strefy, okej, czyli dobra, będziemy biegnąć tam. Idziemy po itelki, bo bodajże będą tutaj. Jest tutaj coś, nie wiem co to jest. Zaraz się okaże. Okej, to jest amunicja i broń. Pistolet maszynowy z tłumnikiem, okej. Okej, wydawało mi się, że coś tam jest, ale dobra. Okej, zbieramy wszystko, zbieramy. Bo wszystko się przyda na pewno. Macy przede wszystkim. Pu- za chwilkę będziemy się budować, nie? To się też się przyda. Dobra. Idziemy, bo zaraz strefa będzie. W sumie za dwie minuty, ale już wiecie, lepiej, żeby nas ta strefa nie goniła. No tak będzie gonić, no ale wiecie o co chodzi, żeby nas nie dopadła, o. Dobra.
Przypominam o subskrypcji i łapce w górze. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, no to napiszcie w komentarzu hashtag Bloodis, to przypnę wam serduszko. Ok, mamy pułapkę, którą, którą nie wykorzystam chyba. Mm, no nie wykorzystam jej chyba, bo nie wiem jak. A dobra, tutaj jest, okej. Dobra, nie, nie damy sobie jej tutaj, bo tutaj już chyba nikt nie będzie szedł. Dobra, na razie sobie zróbmy tak. Jesteśmy chyba jeszcze w wykrzywionym miasteczku. Dobra. I teraz będzie problem, kurde, z wyjściem, bo nie umiem budować tutaj. Jest, nie. Proszę. No kurde, nie. Wiem jak już, wiem. O, jest, dobra. Mamy to. I tutaj. Nie da się. Kurde. O, tak zrobimy. Jest, udało mi się, zarąbiście. Czy ja kogoś tutaj przypadkiem nie widziałem? Okej, tam się strzelają. Dobra, weź, tutaj jest jakiś item leży, dobra. Fajnie by było, jakby my drop znaleźli. A co to jest, co ci świeci? O, potkę mamy, dobra. Yy, wypijmy sobie potkę szybko. To oni się tam nawalałem już. Mamy top dwadzieścia, dobra. Okej, okej, przytworzymy. Dobra, zmienili. O, ale fajny. To mi się nie przyda. Co się stanęło? Zabrałem to? A, to było to, dobra. To był ten, co się tak skacze. Nie wiem, jak to się nazywa. Nie jestem obczajony jeszcze w Fortnite, sorry. Ale oglądałem filmiki z Fortnite'a kiedyś, jak był jeszcze taki, powiedzmy, na trendzie bardziej. Dobra, mi się już nic nie przyda tutaj. Gdzie są ludzie? Oni są tutaj gdzieś. Ja zaraz dednę, coś tak czuję. Dobra, oni się tam nawalają, tam też. Wow, ale fajne.
Co się stało? Nic się nie stało. Okej, tu ktoś jest, kurde. Szkoda, szkoda, szkoda. Dobra, nie mamy maców, kurde. Tutaj ktoś chyba był. Tak się zabudowałem jak ciota, ale dobra. To w ogóle nie było zabudowanie. To nie jest zabudowanie. A właśnie, jakoś się tańczyło tutaj, tylko już nie pamiętam jak. Nie wiem, czy to nie... To tak, to to. Okej, tam ktoś jest. Chyba ktoś się leczy. Nie, ktoś ma loa. Fuck, skąd, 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 skąd? Dobra. Biorę pompę na razie, który ma mało ammo. Ale to nic. Wiem, jestem nubem, ale... Kurde, nie udało mi się. Cyk i cyk. Dobra, mamy drzwi. Ej, pompa! Kurde. Nie udało mi się. Dobra. No niestety, kurde. Bo odcinek będzie, kurde, chyba trwał za długo. Ale jeśli chcecie więcej odcinków, to takie początkowe. Jeśli będziecie chcieli dłuższe, no to oczywiście nagram wam dłuższe odcinki. Także trzymajcie się. Subskrypcja, łapka. Piszcie w komentarzach, czy chcecie tego Fortnite'a dalej. Może, może się nauczę grać. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.